Dzień dobry bardzo. W ostatnim, dziewięćdziesiątym szóstym odcinku obiecałam Wam, że nagram odcinek, w którym tematem przewodnim będą seriale. A ja słowa dotrzymuję. I ten odcinek jest poświęcony serialom e, związanym z kryzysem zdrowia psychicznego. Zapraszam. Pierwszy serial, który chcę Wam zarekomendować, polecić do obejrzenia, to Kumpel terapeuta. Głównym bohaterem tego serialu jest jedenastoletni Noah, który ma fobię społeczną. Chodząc do podstawówki, uczył się w swoim domu, a w momencie, kiedy zdaje do gimnazjum, no to rozpoczyna naukę już stacjonarnie w szkole. I żeby przezwyciężyć swoje lęki i fobie społeczne, towarzyszy mu kumpel, terapeuta w postaci psa o imieniu Dud. No a w, podczas zajęć w szkole poznaje i zaprzyjaźnia się z dziewczyną o imieniu Amara, która porusza się na wózku elektrycznym. Kumpel, terapeuta, pomaga głównemu bohaterowi przy zwyciężaniu lęków, między innymi w dotarciu do szkoły autobusem, uczęszczaniu na zajęciach, robieniu prezentacji czy też pierwszych imprezach. Bardzo serdecznie polecam Wam ten miły, ciepły serial, zarówno dla dzieci, młodzieży, jak i dorosłych, bo warto go obejrzeć. Kolejny serial, który bardzo chcę Wam polecić, bo skradł moje serce, uwagę i nie jeden wieczór, to One Day, One Day at a Time. Nie ma on polskiego odpowiednika. Jest to serial komediowy, który opowiada o losach kubańsko-amerykańskiej rodziny. Główną bohaterką jest Penelope, która po rozwodzie ze swoim mężem musi sprostać wielu wyzwaniom. Jednym z nich jest jej mama oraz dorastające dzieci. Penelope jest weteranką wojenną, która e, ma stres pourazowy. Penelope niechętnie przyznaje się przed własną rodziną, że zmaga się z lękami po wojnie, w której uczestniczyła i tym, że ma zespół stresu pourazowego. Ponieważ w wielu rodzinach kubańskich e, choroby psychiczne, zaburzenia psychiczne, kryzys zdrowia psychicznego są tematami tabu, o których nie chcą ludzie rozmawiać. W jednym z odcinków Penelope postanawia odstawić leki oraz przestać chodzić na terapię dla weteranów i weteranek wojennych. Niestety ta decyzja wiąże się z poważnymi konsekwencjami, a o nich nie chcę Wam opowiadać, bo nie chcę Wam spoilować tego serialu.
Pokaz, ta decyzja, którą podjęła, pokazuje, jak bardzo ważne jest, aby ludzie w, mający zespół stresu pourazowego byli pod opieką lekarzy. Bardzo polecam Wam ten serial, bo oprócz tematyki, jaką porusza, mianowicie zespołu stresu pourazowego, jest ciepłą i zabawną komedią pokazującą losy jeden z, jednej z rodzin e, kubańsko-amerykańskiej. I niesamowita w niej jest tam rola Lidii, e, czyli takiej, powiedzmy, babci, seniorki rodu, e, która e, przysparza całej rodzinie licznych e, śmiesznych sytuacji. Gorąco polecam. Trzeci i ostatni w tym odcinku serial, który chcę Wam polecić, to Spinning Out. Jest to serial o młodej, utalentowanej łyżwiarce figurowej Kate Baker, która po bardzo groźnym upadku na lodowisku wraca do zajęć sportowych, do rywalizacji, tym razem z nowym partnerem. Kate odziedziczyła po swojej matce Carol e, chorobę afektywną dwubiegunową. Jest to serial, który nie tylko pokazuje wyzwania, zmagania, wyrzeczenia i presję, z jakim spotykają się łyżwiarki figurowe, które chcą odnieść sukces, ale też pokazuje relacje matki z córką i to, jak matka nie może pogodzić się też z swoimi niezrealizowanymi marzeniami w, z młodości. Myślę, że warto temu serialowi poświęcić uwagę i go obejrzeć, żeby zobaczyć, jak radzą sobie w życiu osoby mające e, chorobę afektywną dwubiegunową, jak e, realizują swoje plany zawodowe, no i jak też w tym wszystkim działa i funkcjonuje najbliższa rodzina i otoczenie. Z mojej strony na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że w tej przerwie między świętami a Nowym Rokiem, a nawet już teraz, uda Wam się obejrzeć jeden z tych seriali, który Wam zaproponowałam. Każdy z nich, One Day at a Time, Spinning Out czy Kumpel e, Terapeuta, są dostępne na platformie z, literko, z literką N. A z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia, wszystkim tym, którzy wierzą bądź nie wierzą, życzę spokoju, e, odpoczynku, radości e, i mile spędzonego czasu w towarzystwie osób, z którymi chcielibyście go spędzić. Wszystkiego dobrego i jeszcze widzimy się w tym roku, w ostatnią środę dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku o dwudziestej. Zapraszam. Do zobaczenia!